Witajcie, zbliżamy się do stadionu Górnika Siersza, gdzie ostatnio wyskoczyło zapadlisko. Jedno z wielu w tym rejonie. Zobaczymy, co zobaczymy, chociaż chyba za dużo w nocy to nie zobaczymy. Jedziemy sobie na parking. I teraz tak. Podejdziemy sobie bliżej. Jak widzicie, mamy tabliczkę strefa niebezpieczna, wstęp wzbroniony. Tutaj mamy jedną z bramek, a tu mamy dziurę, która jest ogrodzona metalowym płotem. Tam w oddali jest druga z bramek. My sobie podejdziemy na trybuny. Słabo widać, bo jesteśmy wieczorem. Ratuje się światłami z samochodu. Tu jest trybuna. A tu jest środek boiska, gdzie ogrodzone jest zapadlisko. Tutaj, moi drodzy, jest bramka. A tu jest droga główna. Proszę. A tu jest parking. Także strefa zagrożona jest za tabliczką, także myśmy nie weszli na tą strefę, nie mamy się co obawiać. Tam jest budynek klubowy, znaczy miał być kiedyś klubowy, ale nigdy nie został dokończony. A tu jest ogrodzone zapadlisko.